Siema, siema widzowie, to jest odcinek już na moim kanale z naszej serii Zagrajmy z kolegą, czy jakoś tak. No i jesteśmy w tej wiosce, tak jak macie na kanale odcinek u Darki, no po prostu u Darkiego.
Tak.
No i jak widzicie, zebraliśmy ostatnio dużo rzeczy, bardzo dużo.
No. Macie odcinek na moim kanale, więc słuchajcie, na moim kanale jest perspektywa moja, a na Xnixa jest perspektywa Xnixa i możliwe, że tak wszystkie odcinki jej będą wyglądać niedługo. No więc, jeżeli wam się podoba taka inicjatywa, no to wtedy zostawcie łapkę w górę, subika na moim kanale, na kanale Xnixa. E, macie link do filmu e, z perspektywy Xnixa na moim kanale w, w sensie na tym filmiku w opisie macie oczywiście i do kanału Kolektyw również macie link. Tak, a my się teraz przełączamy na z pierwszej osoby i gramy, tak? <clears throat>
Poczekaj.
No dobra, czekam, czekam. Eee, więc tutaj mamy właśnie taką dróżkę, żeby się ładnie przywitać. Dobra, chodź spać, dobra? Bo ja nie chcę, żebyśmy nagrywali, kiedy jest ciemno.
No. Ja się już przełączyłem na tą kamerę i teraz poczekajcie jeszcze chwilę. Poczekaj, ja tylko słuchawki podłączę, ok?
Spoko, spoko. Ja już jestem w łóżku, jakby co. <clears throat>
Dobra, ja już mam.
O! Poczekaj, poczekaj. Słyszałem, jak, jak zombie bije villagera. Jest ocalały villager!
Aha. No spoko.
Znalazłem ocalałego villagera, ocaliłem go.
Dobra.
Ocaliłem villagera. Tak się będzie nazywać odcinek.
No spoko.
Ocaliłem villagera.
O. Jezu, dobra. Jak wam się podoba Minecraft na shaderach? Piszcie na w komentarzach.
Dobra, chodź spać.
Na dole. O, villager.
No mówiłem ci, że ten. Ja idę spać. Już jestem w łóżeczku, idź spać. E, I słuchajcie, widzowie, nie chcę wam nic mówić, ale w poprzednim odcinku wam mówiłem, że e, teraz będzie Terraria i Brawl Stars i Stormbound jeszcze na moim kanale oprócz Minecrafta. I tak, Stormbound będzie w środy.
Patrzcie, tam jest księżyc.
Dobra, idź spać. Brawl Stars jest we wtorki i soboty. Terraria będzie w czwartki, niedzielę, a Minecraft będzie na moim kanale w poniedziałki i piątki. No i dlatego tak sobie myślałem, co ty robisz? Ty miałeś iść spać.
No widzę, tylko sobie miejsce musiałem zrobić do spania. No.
No dobra. No i słuchajcie widzowie, jeżeli wam się podoba coś takiego, że nie będzie codziennie to samo i nie będzie takich chaotycznych, to, to właśnie macie, e, już wam przed chwilą czytałem, jak, ja, jakie będą te, jakie będą odcinki. I tak, wracamy teraz do domu. Poczekaj, ja muszę zahandlować z tym wieśniakiem, jak go ocaliłem.
On chyba nie chce, on, on idzie na pole od razu.
Dobra, ja sobie zjem ziemnioków trochę.
To jest jedyny ocalały z tej wioski, nie?
No. Ej, w ogóle się dziwię, że tu golema nie ma.
A ty masz te emela- a ty masz emeraldy? Nie w każdej wiosce jest, jest ten. Yy, o! Za piętnaście buraków emerald. Za emerald chleb.
O, cave z lawą! Cave z lawą!
Cave z lawą? Gdzie ty jesteś?
No. Wow, ale duży.
Czemu, czemu ty grasz beze mnie?
No, sorry, ale akurat tak tu wpadłem do takiej jaskini. Nie mam pochodni. Nie mam jak się wyda... No, mam pochodnie, dobra.
Ja mam czternaście węgla jeszcze przy sobie.
Starczy. O, mam żelazo.
Poczekaj, jak ty tam wpadłeś? Którędy ty tam wszedłeś? Studnia na pustyni!
Kolejne żelazo, Jezu. Ja w ogóle na tej...
Ej, gościu, stud... To jest, naj... to jest najrzadsza struktura w Minecraft. Studia... Studnia na pustyni. Wiesz o tym?
Nie, właśnie najczęstsza na pustyniach.
Naj... Nie! Najrzadsza. Najczęściej są w wioskach, a na pustyniach są najrzadsze.
Właśnie jak...
To jest najrzadsza struktura w Minecrafcie. Przynajmniej kiedyś była, nie wiem jak teraz.
Nie wiem, jak ja gra, gram sobie normalnie, to co chwilę widzę na pustyniach.
No dobra.
Yy, te, tu.
Dobra, chodźmy do domku.
Dobra. W sensie chodź do tej kopalni, bo ty masz kilof, a ja nie mam, a chcę wykopać to żelazo.
Zostawiłem ci w skrzynce w domu.
Zobaczyć tą lawę.
W domu ci zostawiłem skrzyn... w skrzynce. Kilof twój i wszystkie twoje rzeczy.
Nie, ja ci dałem.
O, żelazo.
Dobra, chodź tu. Tu masz, tu masz pierwsze.
Poczekaj.
I chodź tutaj jeszcze masz.
Rozumiem.
Tu, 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 gdzie ja stoję przy wejściu.
Tylko jeszcze... Tylko poczekaj, dobra, spoko. Tylko jeszcze sobie te pochodnie zrobię, jeżeli pozwolisz, czy nie pozwolisz.
O, tu kolejna kopalnia.
Pozwolisz, czy nie pozwolisz?
Ale to wielkie.
Pozwolisz, czy nie pozwolisz?
No tak, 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 tak.
Dobra. Mam pięćdziesiąt dziewięć pochodni.
Ej, dobra, mam zlokalizowane pełno żelaza.
No ja też mam dużo.
Chodź tu, ja ci wszystko pokażę.
Jakie lagi!
Jak to jest?
Gościu, napraw swój internet. Jakie ty masz... Jakie to są lagi?
Ja mam bardzo dobry internet.
Tak? Chcesz się przekonać?
No. No.
No spoko. Wierzę ci. Tutaj, tutaj są pojedyncze żelaza.
Chodź tutaj. Tu, tu, tu przy wyjściu, no.
No co?
Jezu, gdzie ty chodzisz?
Przy jakim wyjściu?
Nie, przy wyjściu.
Gdzie ty jesteś?
Tu.
Okej, dobra.
Tu.
A wiesz, że jak to rozwalę, to spadnie na nas piach, nie? Poczekaj.
Mhm.
Gdzie jest ten, te, te żelazo?
No tam. Dobra, już to zakopałeś wszystko, trudno.
Dobra, tam dla jednego żelaza to tam nie ma co rozkopywać.
Chodź teraz na dół. Tutaj mam żelazo dla ciebie.
Tu jest żelazo, ale dużo żelaza.
Ej, może sobie zbrojki zrobimy w końcu. Masz trochę pochodni, żebyś mi dał?
No. Mam. Ja w sensie, ja mogę iść przodem w sumie.
No dobra, tu masz kolejne.
Ile żelaza? Czy to, czy no, aj, chyba na pustyni jest najwięcej żelaza, nie?
Kolejne. No. Tu masz kolejne.
Dobra, mam.
Ej, mam dla ciebie prezent.
Kolej?
Mam dla ciebie prezent. Patrz, patrz, patrz.
Kwiatek. No, no. <gasps>
<laughs>
Poczekaj.
Ty liczyłeś na kwiaty.
Naprawdę? Przepięknie, dziękuję ci, Nikodemie. Czemu mi zabrałeś?
No. Co ty?
Znowu mi zabrałeś. A nie, mam, mam!
Nie.
Patrz. Mm, dzięki. Mm. E, co ty mi zrobiłeś?
Mm.
Wiedziałem, że to jest zatruty ziemniak. Wiedziałem. Po prostu jesteś niemiły.
No wiem. No przecież, przecież każdy.
Czemu ty chciałeś mnie... Ty chciałeś mnie zamordować. Słyszeliście, jaki Xnix jest?
No oczywiście.
On chciał mnie zamordować. Po prostu, z zimną krwią. To są grzyby jeszcze do tego. <gasps> Czy ty to widzisz?
Co?
E, ale mnie korci, żeby ci tam zrzucić.
Nie. Nie.
Dobra, e, jak tam zejść?
Nie ma.
Poczekaj, e, muszę wziąć sobie kobla do łapy. Muszę kucnąć.
O kurde, palę się.
Umrzesz?
Nie.
Nie umieraj.
Umrę.
Nie umieraj!
Umrę. Umarłem.
Nie, nie rób tego. Jeżeli to zrobisz, to ja ci nigdy tego nie wybaczę.
Ja umarłem.
Nie wolno. Dobra, zrobiłem nam schody takie prowizoryczne na dół. Okej. Zobaczmy, co tutaj jest. Pająk. Wow, ale się...
Ej, poczekaj chwilę, poczekaj chwilę, poczekaj chwilę. Nie ruszaj się teraz, nie ruszaj się. Poczekaj chwilę.
No czekam.
Mama.
Okej, dobra. Y, to, to jest konwersacja X Nixa z mamą.
Mama? Co? Aj, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Czekam. Stoję w miejscu. Słyszę pająka. Już? Dobra, ja tutaj już idę, sprawdzę, co tutaj taki... Uuu, uuu. Dziuro cave.
Halo, już jestem.
No je... No chodź tutaj, tutaj znalazłem dziuro cave'a.
No, już jestem.
Znalazłem dziuro...
Więc... Y...
X N X, znalazłem dziuro cave'a.
Okej.
Ale to jest dziuro, ale ogromny dziuro cave. Przepraszam za ptaki w tle.
Ała!
Nie umieraj. Możesz robić wszystko, tylko nie masz umrzeć.
Ała, umieram, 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 umrę, umrę, umrę!
Naprawdę. Jeżeli... A ty się urodzisz wtedy w wiosce. Nie jest tak wtedy źle. Prawda? Halo? Czy ty się, czy ty się znowu rozłączyłeś?
Co? Nie, jestem.
To dobrze. Ile żelaza? Ja ci już mówię, ile mam żelaza.
Poczekaj.
Mam dwadzieścia siedem żelaza. Mordeczko. Jaki głęboki dziurocave. Złoto! Halo? Czemu ty się nie odzywasz? Dobra, co wyrzucę? Złoto mam. Zebrałem już je? Tak, mam. Halo? Nikodem.
Gdzie ty jesteś?
Nikodem. No ja jestem w dziurocave'ie.
Jezu, a!
Mówi, mówiłem ci, że jestem w dziurocave'ie.
Ja zaraz ginę.
No to umrzyj, no.
Dobra. O ja.
Diamenty!
Co?
Nie, no żartuję. Ale, ale ci, ale ci zażartowałem się z ciebie.
Ej, no kurde, jak ty...
Jestem na czternastym poziomie, ile tu złota jest i żelaza i węgla.
Ja idę do ciebie, idę, idę cię...
No dobra, idź. Ja tutaj zbieram. Ile tu jest złota, ile żelaza. I zaraz diaksy jakieś będą na pewno.
Idę cię podjechać. Idę cię podjechać. Patrz, patrz, to, to będzie skok życia. Pyk.
I umarłeś? Że to jest skok życia?
Nie.
Dobra, ja zbieram złoto. O, widzę twój nick.
Ale ja tu pięknie parkury robię.
Ale słuchaj, to jest najlepsza rzecz na świecie, jaką wykonałeś. Poczekaj, tutaj jest, o. Robię.
U, co tam jest? <gasps> Ale ja chcę to zrobić.
No to zrób.
Nie.
No, e...
<laughs>
ile tutaj jest przedmiotów?
To tak nisko jest, że ja mam aż taką niebieską mgłę.
No. No bo shaderki masz.
O, żelazo, żelazo, żelazo.
Dużo, nie? Tam jest rzeczy.
No, masakra.
No bardzo dużo.
I pełno tu jest żelaza, chodź tu.
No pełno, pełno. I tu, ile tutaj jest?
Ile żelaza, ile węgla. Ile złota. <laughs> Złoto.
Co cię tak śmieszy?
Nieważne. Ile złota, ile węgla, ile żelaza, no. No przez... No
Diamenty! Diamenty, serio mówię, diamenty! Halo!
co? Diamenty!
Diamenty, ale serio mówię. Chodź tu.
Idę, idę.
Diaksy. Nad lawą, co prawda, ale diaksy.
No dobrze, diaksy.
Ja nie mogę.
No <laughs> już, już jestem, no, no, no przestań. Gdzie ty jesteś, no, no, no. Czy ty mnie oszukujesz?
Nie, serio mam diaksy, weź tam spójrz.
Wow! Diamenty! No przestań, mamo!
Ale ty nie nagrywasz już, nie?
Nagrywam! No, <laughs> no nagrywam! No idź, no idź, mamo! Idź sobie.
<laughs> Co ty tam robisz?
No, no kurde, czemu mnie podpalasz?
O nie, pali się, pali się, pali się. Pali się, a. Dawaj tu.
I zaraz padnę. A wtedy nikt nie wykopie diaksów.
Idź po te diaksy. Koniecznie. Ja nie mam czym się podbudować, nie? Więc tam wszystko.
No tutaj muszę je otoczyć pięknie obwódką. O.
Widzisz, kto i, i kto znalazł diaksy? Oczywiście, że ja pierwszy.
Ja zaraz, ja zaraz je wykopię, co nie? I wyrzucę do lawy. Jak będziesz tak dalej mówił.
Nie, nie pozwalam. Nie pozwalam.
Poczekaj. Wyrzucę inne rzeczy. Papier na przykład. Muszą być co najmniej trzy. A nie, to, to jest jeden! Nie gadaj, że to jest tylko jeden. Łopatę sobie najwyżej możemy zrobić.
Jeden.
Jeden.
<laughs> O nie. O nie. Ej, dobra, kop dalej tam. Może jeszcze jest.
Zebrałeś tego diamenta?
Nie. Tak.
A, no to dobrze.
Masz, masz, masz. Dałem ci go.
Dałeś mi?
Nie, dobra. Ale tak, dałem.
Mam.
No idź, weź.
Co?